Siema, dzisiaj wydałem 1000 zł na BOXPVP. Zostawcie łapkę w górę i suba, żeby żaden film was nie ominął. No i co, ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, jestem na tym serwieju, no i dobra, myślę, że możemy wbić na BOXPVP. Widzę, że tu mają też inne tryby. Dobra, wbijamy na boxa. No i ty, całkiem fajnie. Widzę, że jeszcze halloweenowa edycja. Pewnie niedługo to zmienią. Nowa edycja będzie. No i co, ja od razu kupuję klucze. No i dobra. Alo. No o, dobra, właśnie kupiłem klucze, mi się już pokazało. Są, jest, dobra. Oczywiście od razu je otwieramy. Najlepszy set, miecz, kilka totemów, no i lecimy na klepę od razu. No i po chwili otwieraniu mamy wystarczającą ilość, więc resztę odłożymy, nie potrzebuję tego. No i dobra. Biorę sobie totem. No i w sumie jeszcze idę nakopać na elytrę. Bo no w skrzynkach nie ma, trzeba samemu sobie nakopać. Lecimy. Dobra, i teraz właśnie nakopałem sobie całe QM, trochę mi to zajęło. No dobra, myślę, że git. Ale też sobie na pewno kupimy. No i dobra, możemy sobie kupić teraz, nie wiem, koksa nawet, refy. Myślę, że zacznę od elytry i fajerwerek. No i dobra, teraz sobie w sumie knobaka sobie kupię. Dobra, lecimy na polowanie. Ty, a już mnie nie stać na shulkera. Zacznę zobaczyć tutaj, co to jest w ogóle. Zobaczmy. A, królewski set widzę. O kurde, ale hity dostałem. Nie no, tu hity są mega potężne. Totem! Jednemu totem zbiłem. O kurde. O, dobra. Teraz tak, czy to jest najlepszy set? Totem! Co jest? Pół serca. O kurde! Co się tutaj dzieje? Zabiłem! Mam jakieś itemy. Zabiłem! Mam ity. Dobra, dwa kryty dostał. Ja pier...
Dobra, czekajcie. O kurde! No i dupa. Ja już się z widzami, <laughs> ja się widzowie z wami żegnam. To byłoby na tyle, a jeżeli chcecie jakieś klucze ode mnie dostać, napiszcie do mnie na Discorda. Pierwszym osobom, które napiszą do mnie na Discorda, dam 10 kluczy mitycznych, no i co? Wymagania: subskrypcja, napisać fajny odcinek i like, no i dobra. No i co? Elo!